Od wielu lat Caritas Polska rozprowadza skarbonki Jałmużny Wielkopostnej, które są dostarczane do poszczególnych rodzin. Celem tej skarbonki jest przede wszystkim zwrócenie uwagi na realizowanie przykazania miłości bliźniego wobec tych, którzy są potrzebujący. Jałmużna jest to realizacja przykazania miłości bliźniego. Jałmużna jest to czyn miłosierdzia wobec osoby, która jest potrzebująca. Chrystus już nas uczył, że cokolwiek uczynimy jednemu z tych najmniejszych, a więc tych potrzebujących, czy uczynimy samemu Chrystusowi. Dlatego też zachęcamy wszystkich ludzi dobrej woli, szczególnie rodziców i dzieci, aby włączyli się aktywnie w to dzieło. Rodziców przede wszystkim, aby dali też przykład dla swoich dzieci, a dzieci, aby też przez to jałmużnę wielkopostną uczyły się realizowania z rzeczy, które są dla nich dobre, pożyteczne, ale rezygnują na rzecz tego, który jest w trudniejszej sytuacji materialnej. Oprócz tego jałmużna może być również nie tylko ta pomoc materialna, ale również pomoc duchowa, chociażby rozmowa z człowiekiem samotnym, chorym, podanie zwykły kubek wody czy kromkę chleba, jest to również jałmużna. Dlatego też bardzo zachęcam wszystkich, aby w okresie Wielkiego Postu postarali się przyjąć te nasze skarbonki, realizować i rezygnować z tego, co jest dozwolone, abyśmy mogli wesprzeć tych, którzy są w trudnej sytuacji.